Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Czytelniczego Kącika na kanale Pająki. W tym odcinku zajmiemy się książką Wieczorne zaręczyny autorstwa Pyun Hye Young. Zapraszam. Zanim pomówimy sobie o tej książce, która, przyznam, jest niszowa, jest mało znana, to chciałbym dwa takie szybkie ogłoszenia tutaj powiedzieć. Po pierwsze, nie jestem już bezrobotny, tak jest. Mianowicie teraz robię remonty, maluję, kładę gładzie i tak dalej. No co prawda zaczynam taką prawdziwą pracę informatyczną na początku września, ale do tej pory jeszcze sobie trochę pociułam na wykończeniówce. No i muszę przyznać, że jest to praca dosyć wyczerpująca, także kiedy już sobie położę te gładzie, to wracam do domu, strzelam browarka, oglądam anime i idę spać. No, living la vida loca. Ale nie za bardzo w ten schemat się właśnie wpisuje spędzanie wielu godzin na produkcję materiałów, na czytanie tych arcydzieł światowej literatury, także pewnie do końca miesiąca jeszcze tych odcinków będzie nieco mniej, ale potem, kiedy już będę miał tą pracę informatyczną, pracę zdalną, to z powrotem będę miał więcej czasu na tego typu aktywności. No i druga rzecz jest taka, że przekroczyliśmy, proszę Państwa, dziesięć tysięcy subskrypcji na kanale Pająki. Teraz już jest, jeśli się nie mylę, około dziesięć tysięcy trzystu, więc na pewno zrobię odcinek, tak jak zrobiłem na, prawda, specjał był na pięćset, na tysiąc i na pięć tysięcy bodajże. Jeśli mogę się tutaj pomylić, proszę mnie nie zastrzelić, ale chyba takie mieliśmy specjały. No i za każdym razem, kiedy robię odcinek specjalny celebrujący te, tego typu kamień milowy, to pytam się Państwa o pewien zasób pytań, czego są Państwo ciekawi, co mógłbym jakoś obszerniej odpowiedzieć, opowiedzieć i również pod tym odcinkiem można zamieszczać pytania do tego nadchodzącego odcinka specjalnego na dziesięć tysięcy, jak również to pytanie zadam na Discordzie, na innych mediach społecznościowych i potem wybiorę najciekawsze pytania i na nie na tym odcinku odpowiem. Oczywiście to nie wszystko, co będzie na tym odcinku i właśnie te inne plany trochę mi go odraczają, ale no to wszystko będzie jasne, kiedy już ten odcinek, mam nadzieję, że dosyć wkrótce wyjdzie. A dopóki nie wyjdzie, to bardzo dziękuję Państwu za e, takie zainteresowanie moim kanałem, za dziesięć tysięcy. Wkrótce przebijemy mój rekord życiowy subskrypcji, który miałem na moim drugim kanale e, z let's playami Minecraft, więc niedługo będziemy bardziej popularni niż tamten kanał w momencie najwyższego wzrostu, więc bardzo się cieszę. W każdym razie przejdźmy już do tej książki i Państwo no, mogą być zupełnie usprawiedliwieni, nie wiedząc nic o tej książce, gdyż nie jest ona przetłumaczona na język polski, a nawet w kręgach zachodniej anglosfery jest dosyć nieznana. Ja też bym o niej nie miał pojęcia, gdybym akurat pewnego dnia w grudniu dwa tysiące siedemnastego nie przeglądał sobie lit na forczanie i nie wszedł w wątek, który mnie zaciekawił, mianowicie zarekomendujcie mi najbardziej depresyjne książki, tak żebym mógł w końcu to skończyć. I tam jedna z, jeden z obszerniejszych i ciekawszych postów to była właśnie rekomendacja Kogoś, kto natrafił na Wieczorne zaręczyny i nieco opisał fabułę i z tego, jak to opisał i z tego tonu, który ta książka miała według tego postu, no to mnie bardzo zaciekawiło i postanowiłem sobie tą książkę zamówić i przeczytałem. To była jedna z takich pierwszych moich wycieczek do literatury anglojęzycznej, do takiej, która nie jest w jakichś tam właśnie kanonach arcydzieł literatury światowej, tylko coś, co po prostu na własną rękę chciałem, chciałem przeczytać i zobaczyć. Według mnie to była bardzo dobra decyzja, książka niezmiernie mi się wtedy spodobała i proszę Państwa, zajęła bodajże pierwsze miejsce na mojej klasyfikacji top dziesięć e, moich ulubionych książek, co przeczytałem w dwa tysiące osiemnastym roku. I paradoksalnie tam drugie miejsce zajął Pył Johna Fantego, który potem okazał się być moją ulubioną książką przez wiele lat. No, już długa historia. W każdym razie zaskak- zaskakujące jest dla mnie to, że właśnie tak lubiłem tą książkę, że wygrała mój ranking dziesięciu najlepszych tamtego roku, a nie nagrałem o niej recenzji, więc w końcu odzyskałem ją teraz po wielu latach od mojej dobrej koleżanki, którą tę książkę pożyczyłem, przeczytałem ją ponownie i w końcu sprawiedliwości stanie się zadość i na kanale Pająki teraz, kiedy jest dużo większy, mam nadzieję wypromować tą książkę, żeby się stała trochę bardziej właśnie popularna, omawiana i tak dalej, bo nie ukrywam, że ona jest podatna na interpretację i według mnie bardzo ciekawe byłoby właśnie zobaczyć perspektywy innych ludzi na to, jak interpretują te opowiadania, bo tak jak mówiłem, większość dyskursu dookoła tej książki jest w jakichś recenzjach po koreańsku na przykład i na jakichś koreańskich forach, więc nie za bardzo mogę się tam, prawda, wciąć w tą dyskusję i, i sobie porozmawiać o tym, co dane opowiadanie znaczy, a gdyby Państwo zechcieli również to przeczytać, to możemy mieć bardzo ciekawą dyskusję na temat interpretacji tych opowiadań. Ale trochę też spróbuję przedstawić tutaj w tym odcinku moich interpretacji. Jeszcze druga taka dosyć ciekawa rzecz o tej książce, zanim się zajmiemy, co jest w tej książce, to mianowicie, że jest ona napisana przez kobietę. Autor to kobieta, proszę Państwa. Ja zwykle wstrzymuję się i wzbraniam przed czytaniem dzieł kobiecych, bo do tej pory jakoś nie wywarły na mnie wielkiego wrażenia pisarki jak, jak Sylwia Plath czy Virginia Woolf. Także ja jestem sceptyczny co do literatury tworzonej przez kobiety, ale tutaj z racji koreańskiego nazwiska nie wiedziałem, że to jest kobieta, także przeczytałem, prawda, spodobała mi się, no i teraz już głupio mi retroaktywnie zmienić zdanie, że książka jednak mi się nie podoba, bo jest napisana przez kobietę. Więc proszę bardzo, tutaj uprzedzenia i hipokryzja, mizogina zostały obnażone. No i na dodatek, jak się spojrzy na zdjęcia tej pisarki, to się okazuje całkiem na waifu material. Więc mówiąc językiem naszej złotej młodzieży, ja stanuję Pyun Hye Young i mam nadzieję, że Państwo będą również po tym odcinku. Pod względem literackim jest to książka bardzo unikalna, mimo tego, że są wyraźne inspiracje innymi dotychczasowymi pisarzami, jak na przykład Franzem Kafką, i wiele osób nazywało opowiadania Pyun Hye Young kafkaesk, prawda, podobnymi do opowiadań Kafki. Natomiast ten tom opowiadań ma swój bardzo unikalny charakter, który co ciekawe jest różny od charakteru wcześniejszych opowiadań pyun Hye Young, które są dużo bardziej mroczne i nastawione na taki konflikt człowieka z naturą naczelnie, co jest też tutaj obecne, ale nieco mniej, oraz na taki horror związany z dysfiguracją ciała. I generalnie dużo bardziej takie zacięcie właśnie horrorowe, kryminalne. Natomiast tutaj mamy takie dosyć prostolinijne opowiadania z gatunku, można by powiedzieć, rodzajowych, mówiących o prozie życia, a właściwie o monotonii codzienności. I jeśli znajduje się tu jakiś horror, to wynikający jedynie z horroru współczesnej sytuacji ludzkiego życia i pracy jako korposzczur, jako wagey in his cage, tego jak bardzo nie da się uniknąć biurokracji i ennui tej szarej codzienności właśnie w tym naszym e, społeczeństwie wysoce zindustrializowanym, wysoce zatomizowanym i tak dalej. Tu leży właśnie ten dużo bardziej subtelny horror tych opowiadań. I wszystkie właściwie się wpasowują mniej więcej w ten ton. Postaram się tutaj streścić fabułę e, niektórych tych opowiadań, bo właśnie to streszczenie było tym, co zainteresowało mnie e, tym, za tym pierwszym razem w dwa tysiące siedemnastym. I mam nadzieję, że zauważą Państwo pewne, pewne trendy, pewne elementy wspólne w tych, w tych opowiadaniach. Jedno jest takie o, o pracowniku jakiegoś biura, zawsze to są pracownicy jakichś bardzo nudnych, e, prawda, stanowisk, jakichś biur, który znajduje w parku takiego królika domowego, którego ktoś już nie chciał i wypuścił do tego parku i bierze go do siebie, zaczyna się nim zajmować, ale z czasem ten królik mu się nudzi, zapomina często go karmić, wszędzie ma brudno w mieszkaniu przez tego królika, jednocześnie boryka się z jakimiś problemami w pracy, które sprawiają, że przestaje do niej w ogóle chodzić i pracuje z domu, z komputera, ale nikt mu nie zwraca na to uwagi i oddaje te swoje raporty, nie wiedząc, czy ktoś w ogóle je czyta, czy, czy gdyby przestał pracować, to ktokolwiek by zauważył i tak stopniowo się izoluje od, od swojej, swojej pracy i swojego otoczenia. I to jest w ogóle bardzo mi znany i bliski sentyment, że nie wiadomo, czy w ogóle nasza praca się komuś na cokolwiek przydaje i się zdaje codziennie te bezsensowne raporty, których równie dobrze mogłoby nie być. W każdym razie tutaj jest taki plot twist w tym opowiadaniu, że nagle okazuje się, że jest um, morderca z mieczem, który wychodzi na ulicę i morduje ludzi mieczem jakimś, nie wiem jakim, i w masce to robi, więc nie można dowiedzieć się jego, jego tożsamości i nagrywa potem taki filmik, w którym mówi, że będzie dalej mordował mieczem. Oczywiście to jest dosyć taki absurdalny element, może odrobinę groteskowy, humorystyczny. W każdym razie jeszcze bardziej takie dziwaczne dla mnie jest to, jak reagują ludzie dookoła tego głównego bohatera, który oczywiście się martwi tym, że jest morderca grasujący w jego mieście, w jego okolicach. I jedni mu mówią, żeby się nie martwił, bo to bardzo rzadkie wydarzenie i na pewno się nie powtórzy ten atak, a drudzy go zapewniają, że jakby jednocześnie, to chyba są nawet ci sami ludzie, go zapewniają, że e, to nic takiego, takie rzeczy zdarzają się nagminnie, nie powinieneś się temu dziwić, po prostu musisz się z tym pogodzić, że są ataki morderców z mieczami, bo takie jest życie. Więc proponuję mu takie całkowicie sprzeczne e, słowa otuchy, e, które, które w samej rzeczy mają odwrotny efekt. Inne opowiadanie to opowiadanie tytularne, Wieczorne zaręczyny, jest być może najbardziej e, depresyjne z nich wszystkich, gdyż opowiada o człowieku, który zostaje skontaktowany przez bardzo, dawno, bardzo dawną, odległą znajomość, z którą nie miał kontaktu od dziesięciu lat, że jakiś jego stary mentor umarł i że ma przywieźć um, wieniec pogrzebowy na jego pogrzeb, bo jest, pracuje w kwiaciarni, więc jedzie wiele set kilometrów z tym wieńcem i traci kontakt z tym, z tym dawnym znajomym i w ogóle nie wie, po co on tam jest i nie wie, czemu go zawołał, prawda, czemu, czemu kazał mu przyjechać. Czuje się bardzo niezręcznie z tą całą sytuacją. W każdym razie cały czas myślenie o tym, o tym pogrzebie, o tej śmiertelności jego, jego starego mentora i potem jeszcze to, że jest świadkiem wypadku samochodowego tuż przed jego oczami, sprawia, że ma taki moment rozliczenia się ze swoją własną śmiertelnością, co skłania go do tego, żeby zadzwonić do swojej takiej przelotnej kochanki czy dziewczyny, której nawet nie kocha i której nawet nie, lu- nie lubi i uważa, że jest irytująca i tak dalej, i z którą zerwał w rozmowie telefonicznej kilka chwil wcześniej, ale potem jak doświadcza tego upadku, to dzwoni do niej jednak i się jej oświadcza w tej płonnej nadziei, że trwanie razem w związku, nawet jeśli, jeśli uważa, że jest nieznośna, jest lepszym, lepszym niż starzenie się samotnie. Więc oczywiście tutaj bardzo streszczam tą historię, ale według mnie ma, ma wielki impact emocjonalny i właśnie dobrze pokazuje desperację sytuacji takiego typu ludzi, którzy mają problem z, z kontaktami międzyludzkimi, z nawiązaniem jakiejś głębokiej emocjonalnej relacji z kobietą i tak dalej. Dalej jest opowiadanie o człowieku, który codziennie je ten sam lunch na stołówce i dlatego nazywa się to monotonnym lunchem, to opowiadanie. I on pracuje jako, kopi- jako kserokopista książek na uniwersytecie i jego życie jest tak wyzute z jakichkolwiek impulsów, bodźców, wydarzeń i tak dalej, że on wpatruje się w światło kserokopiarki, żeby w ogóle, żeby poczuć jej ciepło i się oślepia tym światłem, żeby, żeby cokolwiek poczuć, prawda? Co wspominam tylko dlatego, że znalazłem taki obrazek bardzo, bardzo dawno temu, z którego chciałem zrobić mema odnoszącego się do tego opowiadania, ale nikt by go nie załapał, więc teraz oto robię tego mema i e, Państwo mogą to załapać. Dalej mamy kolejną, dosyć absurdalną fabułę o dwójce e, również pracowników biurowych, którzy z jakiegoś powodu dostają polecenie od swojego szefa, żeby przenieść wielki i ciężki worek i przejechać z nim autobusami również kilkaset kilometrów do innego miasta i zostawić ten worek w jakimś opuszczonym budynku, ale nie mogą do niego zaglądać ani go otwierać. Tylko że z czasem, e, prawda, no zastanawiają się bardzo, co, je, co może być w środku i z czasem zawartość tego worka zaczyna śmierdzieć, więc oczywiście mają dyskusję, czy powinni to otworzyć i tak dalej. No i, no i zakończenie jest równie, równie absurdalne, że w końcu przynoszą ten, ten worek na miejsce do jakiejś zapadłej wsi i ze zmęczenia zasypiają dookoła tego worka, a on znika, kiedy, kiedy oni śpią. I mamy też możliwe najbardziej ikoniczne opowiadanie z tego zbioru, mianowicie o człowieku, który ma ciężarną żonę i wprowadzają się do nowego, nowego mieszkania, które jest na skraju lasu, na takich przedmieściach. W każdym razie, żeby dostać się do tego mieszkania, muszą przejść przez podwórko jakiegoś innego domu i tam jest wielgachny pies, który jest bardzo towarzyski, ale, ale tej żonie wydaje się straszny i ona całe, całe dnie siedzi w tym domu, bojąc się wyjść z racji na tego psa i się skarży temu mężowi, a mąż nie wie, co zrobić, bo to ma, prawda, nowy, nowy dom, nową pracę, już się zobowiązał, nie może się teraz wyprowadzić, ale nie może również przekonać nikogo, że, że ten pies mu przeszkadza, że, żeby był tam uwiązany czy cokolwiek, więc zupełnie nie widzi wyjścia z tej sytuacji, która wydaje się dosyć no, prosta do rozwiązania przez ponownie jakiś, jakiś dialog z, z, nie wiem, z właścicielem tego psa, czy z tą żoną i tak dalej. Ale zamiast tego ten człowiek decyduje się na najbardziej radykalne wyjście, mianowicie, że bierze tego psa na smyczy, na czubek jakiegoś wzniesienia w tym lesie, koło którego mieszka i przywiązuje go do drzewa i podaje mu truciznę, więc stara się zabić tego psa, ale robił to jeszcze w nocy, więc um, błądzi w tym lesie i stara się wrócić do tego swojego domu, ale natura jest mu bardzo nieprzychylna, plącze się w ciernie, w, w jego usta i oczy wchodzą w ogóle muchy i to jest takie najbardziej mocne pod względem obrazów tam, tam przedstawianych, być może opowiadanie z tego, z tego zbioru i właśnie i najbardziej kojarzące się z dawniejszymi pracami pyun Hye Young. W każdym razie jeszcze jest jedno, o którym chciałem pokrótce opowiedzieć, mianowicie Fabryka Puszek, gdzie jest człowiek, który całymi latami puszkował na zmianę sardynki i jakieś tam makrele, tylko że ta fabryka puszek puszkuje również wiele innych rzeczy, które po prostu pracownicy sobie przychodzą zapuszkować, jak domowe posiłki, które wysyłają odległym znajomym i rodzinie, ale potem rzeczy stają się dużo dziwniejsze, kiedy wychodzi na jaw, że szef tej fabryki zniknął i że miał historię puszkowania wszystkiego, co popadnie, jakichś starych tam dokumentów, zdjęć, pamiątek, a kiedyś nawet zapuszkował zwłoki psa, który umarł jego dziecku. I, no i potem on znika. I jest podejrzenie, że, prac- że właśnie główna postać tutaj, który tamtego dnia, kiedy on zniknął, pracował w, w fabryce właśnie tak, by coś tam sobie zapuszkować, e, to znaczy na polecenie tego szefa właściwie, to że on go zamordował i popakował w puszki. Więc tutaj też widzimy echo tych bardziej e, drastycznych kryminalnych opowiadań, opowiadań Pyun Hye Young, aczkolwiek również z takim rysem dosyć absurdalnym, nie ukrywajmy. No więc skoro pokrótce przedstawiłem, jakiego typu co do treści są to opowiadania i widzą Państwo pewne motywy wiążące te opowiadania, jak właśnie monotonia życia codziennego, czy chęć sprawowania kontroli nad, nad przyrodą, nad zwierzętami i tak dalej, jak również element tej, tego egzystencjalnego horroru, tej pustki, nie, niemożności rozliczenia się z widmem nadciągającej śmierci. Więc jeśli już te motywy zauważyliśmy, to chciałbym tutaj je połączyć w taką, taką spójną całość i, i wysnuć taką wiadomość, która według mnie wynika z całego tego tomu wziętego razem i również z wcześniejszych prac, które możemy tutaj dołożyć. Mianowicie według mnie tutaj głównym przesłaniem jest taka, takie desperackie położenie człowieka właśnie współczesnego, który z jednej strony jest ograniczany przez te zasady, tą biurokrację, tą monotonię codziennego życia, które jest skrajnie nienaturalne dla człowieka, żeby, żeby powtarzał tą samą rutynę w oświetlonych sztucznym światłem, prawda, małych prostokątnych pokoikach, jedząc te same posiłki, nie potrafiąc złapać prawdziwego kontaktu emocjonalnego z innymi ludźmi i izolując się od nich. No i to jest z jednej strony ten, ten świat współczesny, który jest bardzo odrzucający, a jednak jest konieczny do przetrwania, bo, bo dzięki uczestnictwu w niemu zdobywamy pieniądze i tak dalej. Z drugiej strony ten człowiek współczesny również nie może uciec się do świata natury, świata przyrody, bo przez lata przystosowywania się do tego społeczeństwa biurokratycznego, technologicznego, zwał jak zwał, to stał się już totalnie niekompatybilny z tym światem przyrody i dla, dla większości ludzi, przytłaczającej większości ludzi, obcowanie z naturą jest czymś głęboko niekomfortowym, a nawet strasznym. Człowiek współczesny oczywiście często mówi, ale przecież ja, ja kocham naturę, chodzę, nie wiem, do parku, chodzę na spacery, na wycieczki, ale zwróćmy uwagę, że we wszystkich tych przypadkach ta natura musi być jakoś włączona w ryzy tego jednak, tej kontroli społeczeństwa współczesnego w taki sposób, że jest to wycieczka bezpieczna, dziejąca się według pewnego ustalonego regulaminu. No oczywiście tutaj stereotypowym przykładem jest, jest park, który jest jakoby symulakrą, prawda, naturalnego lasu z tymi wytyczonymi geometrycznie ścieżeczkami, fontannami. No to, że ludzie w miastach lubią mieć parki, to ja porównuję do, do tego, jak, jak ta arystokracja i monarchia francuska tam w osiemnastym wieku mieli takie właśnie też bardzo, bardzo wymuskane te, te ogrodziki, które chcieli właśnie, żeby przypominały świat naturalny i świat taki wiejski, ale w taki idealizowany sposób, więc, więc umieszczali tam też właśnie pastuszków ubranych w jakieś przeszywane złotem kubraczki, którzy wypasali sobie owieczki, nawet umieszczali tam jakichś tych starych ludzi, którzy mieli wyglądać na pustelników żyjących tam, nie wiem, w jakichś chatach czy w pniach drzew i byli to po prostu tacy dekoracyjni pustelnicy, jak gnomy ogrodowe tam stawiani. I w podobny sposób jak arystokracja francuska mogła sobie prawda, gardzić tym, tym pospólstwem, a jednocześnie uciekać się do swojego małego, wyidealizowanego poletka, w którym to samo pospólstwo jest przedstawiane jako coś estetycznego i łączonego się, łączącego się właśnie z tą odklejoną symulakrą świata naturalnego. To podobny stosunek według mnie mają ludzie współcześnie do takich właśnie fenomenów jak, jak te bardzo wysoce zaaranżowane parki albo, albo chociażby posiadanie zwierzątek domowych, które również są wzięciem czegoś z tego świata dzikiego, ze świata przyrody, ale przedstawienie tego w, w klatce w sposób bardzo nienaturalny dla tego samego zwierzęcia, bo się je karmi, prawda, nie wiem, jakimś wysoce przetworzoną żywnością i nie wiem, obcina się temu zwierzęciu pazurki i tak dalej. No, rzeczy totalnie niespójne z tym, co czyni zwierzęcie zwierzęciem. Zwierzę albo jest dzikie, albo ma służyć człowiekowi, a w, w, tym, w tej sytuacji, e, prawda, zwierzątka domowego to raczej ludzie służą temu zwierzęciu, co jest zupełnie nie, nieuporządkowane według mnie. No trochę oddaliłem się tutaj od tematu, ale meritum jest takie, że właśnie dla tego człowieka współczesnego nie ma wyjścia, bo zarówno e, jego codzienność jest obca jego naturze, jak i jak i dzikość i przyroda jest obca jego naturze, więc jakby wydaje się, że nie ma dokąd uciec, że jego sytuacja jest opłakana i to właśnie podkreśla Pyun Hye Young w tych opowiadaniach, robiąc takie bardzo ciekawe paralele pomiędzy światem współczesnego miasta i światem przyrody, porównując oba te światy z labiryntem, wskazując na to, że człowiek może bardzo łatwo zagubić się we współczesnym świecie ze względu na to, jak bardzo podobne do siebie są, są rzeczy, które napotyka. Tak jak jedna postać tutaj gubi się w obcym mieście, gdyż nie może przeczytać tam znaków drogowych, a wszystkie budynki wyglądają tak samo. I, i przemierza to miasto, wydaje mu się, że chodzi w kółko, zupełnie nie wie, gdzie jest. I jest tu czyniona taka ciekawa obserwacja, że człowiek nie gubi się wtedy, kiedy spotyka coś nieznanego, kiedy wkracza w nieznane, bo właśnie kiedy wkracza w nieznane i, i znajduje wiele różnych od siebie rzeczy, to może wytyczyć mapę myślową, e, prawda, od punktu do punktu, żeby, żeby cofnąć się potem z powrotem tą drogą, odnaleźć swoją drogę. Natomiast kiedy krajobraz jest identyczny, e, prawda, z punktu do punktu, nie ma tych cech charakterystycznych, tylko wszystko wydaje się z grubsza znajome, to właśnie w tych przypadkach, e, prawda, umysł człowieka zupełnie się gubi i błądzi. I, I ten człowiek wtedy właśnie, tak jak mówię, zatacza koła i tak dalej. I to jest coś wspólnego współczesnemu krajobrazowi miast, które są bardzo homogeniczne i nawet między, między jednym państwem a drugim budynki jest, jest identyczny styl zabudowań w tych, tych nowoczesnych, prawda? Totalnie wyzuty z regionalnego stylu, ale ten problem homogeniczności występuje również w wielu miejscach w przyrodzie, gdzie na przykład w wielkim, nie wiem, lesie sosnowym to jedna sosna jest niemalże identyczna do drugiej sosny i również bardzo łatwo się wtedy, wtedy pogubić. Więc to wydaje mi się tutaj być taki zarys tej myśli Pyun Hye Young. On się bardzo ciekawie wiąże z takimi zagadnieniami jak, jak właśnie terytorium czy psychogeografia. Ogólnie też, prawda, te wątki bardzo mi bliskie, jak wątki właśnie antytechnologiczne, antyurbanistyczne, ale tutaj w żaden sposób nie idealizujące alternatywy. Tutaj na przykład wieś jest przedstawiona jako również miejsce pełne, pełne zagrożenia, jako coś odrzucającego, jako coś bardzo obcego, dlatego, prawda, mieszczucha, który nigdy by się nie potrafił odnaleźć w tym, w tym świecie wiejskim. I, i dla niego, z perspektywy tego mieszczanina, tutaj ci ludzie mieszkający na wsi są niemalże jak te dzikie zwierzęta. Budzą taką głęboką reakcję strachu, kiedy się ich napotyka. Tutaj nawet jeden, jeden ten wieśniak ma taką koszulę z wielkim tygrysem i, i wtedy, kiedy zbliża się i okrada głównego bohatera, a potem też go napada, to właśnie ten, ten główny bohater nie wie, czy to zbliża się do niego prawdziwy tygrys, czy właśnie ten wieśniak z jakiejś biednej prowincji. No więc biorąc pod uwagę wszystko, co tu powiedziałem, można zauważyć łatwo, że literatura Pyun Hye Young jest bardzo pesymistyczna. Ja raczej w, w tym, co mówię i w, w, to, w tym, jakich filozofów wyszukuję, no szukam jednak optymizmu, że jest, jest wyjście dla człowieka współczesnego, jakiś powrót do natury, powrót do prostszych czasów, e, agraryzm i tak dalej. Natomiast, e, natomiast dla Pyun Hye Young nie ma tego wyjścia. Dla niej zarówno wieś, jak i dzika natura są czymś, są czymś makabrycznym i odrzucającym, do czego nie da się wrócić, co też ciekawie mi się skojarzyło z takim filmem e, Larsa von Triera Antychryst, gdzie również ta dzika natura jest, jest przedstawiona jako miejsce takiej bardzo odrzucającej, mrocznej, jak niemalże pierwotnej magii czy czegoś takiego. Myślę, że bardzo ciekawe się wpisują tutaj wątki z tamtego filmu. W każdym razie to jest taka myśl wynikająca z tych właśnie wszystkich opowiadań wziętych razem, natomiast każde poszczególne opowiadanie mówi o czymś nieco innym i wydaje mi się, że do większości z nich można wy- wyróżnić taki jeden klucz interpretacyjny. Na przykład jak opowiadałem o tej historii z ludźmi przenoszącymi worek, zastanawiającymi się, co jest w środku, no to tutaj, jeśli się już zda sprawę, że ten worek to jest metafora na człowieka, który z postępem czasu staje się coraz bardziej uciążliwy, zaczyna śmierdzieć, a potem nagle znika w nocy, czyni przesłanie tego opowiadania już bardzo jasnym. I nie wiem, czy kiedy już się znajdzie tą, tą interpretację poszczególnego opowiadania, to czy jest tutaj na tyle treści, na tyle szczegółów, żeby dalej kontynuować tę interpretację. Bo wiele takich książek, które mają charakter właśnie oniryczny, jakiś taki absurdalny i ma wiele właśnie symboli, e, takich różnych wątków właśnie, które ciężko tak wytłumaczyć dosłownie, to one są podatne na wiele interpretacji i ciężko e, dojść do, tego, do takiego wniosku, że oto interpretacja, którą mam, jest tą poprawną. Przykładową książką jest tutaj na przykład Wilk stepowy Hermanna Hessego. Natomiast tutaj te, te opowiadania są właśnie tak prostolinijne, tak suche i tak okrojone z tych pobocznych wątków, chociaż zaraz też powiem, czy wszystkie, że kiedy znajdzie się tą jedną interpretację, która bardzo dobrze pasuje, to ciężko dalej jeszcze szukać, nie wiem, drugiego, trzeciego, czwartego dna pod tymi wszystkimi symbolami. Ale właśnie, jak powiedziałem, niektóre opowiadania też mają takie wtrącenia, które nie wiem, czy miały jakiś związek miały mieć jakiś związek z głównym przesłaniem danego opowiadania, czy główną intencją danego opowiadania, czy po prostu były jakimiś takimi artefaktami kulturowymi, których ja nie do końca rozumiem, albo czy, czy może po prostu źle zinterpretowałem ostateczne przesłanie tego opowiadania. Na przykład w tym, w tym opowiadaniu o, o puszkowaniu i o tym szefie, który, który puszkował swoje jakieś tam prywatne przedmioty i, i, i trupa psa, to jest też wspomniane, że miał romans z jedną z pracowniczek tego zakładu i ten romans był utrzymywany w tajemnicy przed wszystkimi, ale wszyscy się jakoś to domyślali i właśnie nie wiem, co ten detal ma do czynienia z przesłaniem tego opowiadania, czy ma po prostu sygnalizować, że, że, ten, że ten szef był szemranym człowiekiem i że może zasłużył sobie na to przypuszczalne morderstwo, czy też może jest to jakiś głębszy wątek, którego po prostu nie łapię. Więc nie powiem, że książka jest całkowicie wyzuta z tego typu smaczków, które właśnie tutaj można by dyskutować między wieloma ludźmi, wieloma perspektywami, e, aczkolwiek w większości przypadków jest dosyć jasna, z grubsza poprawna interpretacja tych, tych wszystkich opowiadań. No, nie wiem, czy na tą chwilę mam, mam więcej do powiedzenia. Tak jak mówiłem, liczę bardzo gorąco, że również Państwo się zainteresują tą książką i będziemy mogli sobie, sobie tutaj wspólnie ją omówić jeszcze w komentarzach czy na Discordzie. Serdecznie zapraszam na, na Discord Pajęczyna i również, skoro już tu jesteśmy, zachęcam Państwa do kupienia mojej książki Trel w Koronie, dostępnej na Allegro, link w opisie. Bardzo by mi to pomogło, bo przez te <laughs> kilka miesięcy bezrobocia troszkę moja sytuacja finansowa popadła w ruinę, więc bardzo bym doceniał wszelkie wsparcie. W każdym razie dziękuję Państwu za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Do następnego razu i życzę Państwu miłego wieczora oraz przyjemnych lektur. Do widzenia.